A to była relacja Tomasza Grzelewskiego. W studiu kolejni goście: Arkadiusz Marchewka, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry.
I Krzysztof Bosak z Ruchu Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, czy to jest ucho prezesa tylko w rzeczywistości? Przyjazd najważniejszych ministrów rządu razem z panią premier na Nowogrodzką?
Tak, tak, jeżeli mogę zacznę. Tak, i moim zdaniem to nic złego. Robienie sensacji z tego, że ważni członkowie rządu konsultują się z szefem partii rządzącej, to jest moim zdaniem trochę taki polityczny pudelek. To nic złego, że w demokracji politycy konsultują się ze sobą. To, co nas powinno zajmować, to wynik tych konsultacji, czyli decyzje, jakie podejmuje Rada Ministrów. Czy one są dobre, czy złe.
Tylko czy prezes partii nie powinien przyjeżdżać do Rady Ministrów albo do pani premier, biorąc pod uwagę jak gdyby same stanowiska, e, jakie zajmują ci ministrowie?
Znaczy, oczywiście, że tak powinno być. Myślę, że to jest po prostu deprecjonowanie roli pre- premiera i ważnych ministrów, też wicepremiera, bo to, że tak duże grono osób, które piastują najważniejsze w kraju funkcje, jedzie do jednego człowieka na zawołanie, na praktycznie pstryknięcie palcem, no to znaczy, że coś jest nie tak. I ja niestety mam wrażenie i mamy takie wrażenie chyba od tych siedemnastu miesięcy, od kiedy Beata Szydło piastuje funkcję premiera Rzeczypospolitej Polskiej, że jest raczej statystką. To kluczowe decyzje zapadają właśnie na Nowogrodzkiej i to można powiedzieć, że Jarosław Kaczyński jest tym, który stara się być nad premierem, nad prezydentem. No to jest, przyznam szczerze, bardzo niebezpieczne, tak uważam, bo te kluczowe decyzje powinny być na Radzie Ministrów podejmowane, a jeżeli okazuje się, że na pięć minut przed rozpoczęciem spotkania pani premier i ministrów ci dopiero wyjeżdżają z Nowogrodzkiej, no to gdzie to jest powaga w ogóle dla sprawowanego urzędu?
Znaczy jedna sprawa to samo spotkanie, a druga sprawa to chyba to, w jaki sposób to spotkanie jest postrzegane, no bo dziwnym trafem wtedy byli tam też posłowie Platformy Obywatelskiej z naszej dziennikarskiej strony, jak gdyby pojawiły się wszystkie kamery, więc no, politycy Prawa i Sprawiedliwości chyba w ogóle tego nie zaplanowali.
Znaczy, <clears throat> jedna rzecz, to jest naturalne, że media interesują się tym, co robią najważniejsze osoby w państwie. I dopóki dziennikarze i komentatorzy komentują to uczciwie, rzetelnie, to ja nie widzę w ogóle problemu. <clears throat> Natomiast y, ważną kwestię pan poruszył, pan poseł, to znaczy, czy to jest coś nadzwyczajnego, co nas powinno niepokoić, czy nie. I moim zdaniem odpowiedzi należy szukać w Konstytucji. Konstytucja w żaden sposób y, nie przesądza tego, jaka ma być pozycja lidera partii rządzącej i w jaki sposób system partyjny z tym systemem rządzenia państwem, jak ma wyglądać ten styk. W związku z czym jest to rzecz, która jest pozostawiona kulturze politycznej. Musimy zdawać sobie sprawę, że w trzeciej Rzeczypospolitej po raz pierwszy mamy rządy de facto jednej partii, bo rola partii Gowina czy Ziobry jest jednak tutaj zupełnie pomocnicza. Natomiast, tak, przystawkowa <laughs> można by powiedzieć.
Przystawkowa można.
Natomiast nie jest to wbrew duchowi naszej konstytucji. Powiedziałbym nawet, że to jest z nią zgodne. Gdyby twórcy konstytucji chcieli to wykluczyć, to związaliby lidera politycznego z rządem, na przykład tak jak to mamy w Stanach Zjednoczonych, gdzie ten, kto ubiega się o najważniejszy urząd, automatycznie ma całą władzę wykonawczą i ta władza jest tak mocno spersonalizowana, że ten system jest dużo bardziej autokratyczny niż jednopartyjne rządy partii Prawo i Sprawiedliwość z silnym prezesem w tej chwili.
No tak, ale... Mhm. Ale związku nie ma, ale związku nie ma, więc jak gdyby szef partii nie ponosi też odpowiedzialności za decyzje polityczne, tylko jeśli komuś grozi Trybunał Stanu, na przykład za łamanie konstytucji, to na pewno nie Jarosławowi Kaczyńskiemu.
I to jest właśnie klucz problemu, dlatego że człowiek, który podejmuje praktycznie jednoosobowo decyzje w tym kraju, który wskazuje kierunkowe działania i premierowi, i pewnie prezydentowi, jest kompletnie, no nie ponosi żadnej odpowiedzialności za działania, które podejmuje.
No nie, ponosi karną odpowiedzialność, gdyby rzeczywiście nadużył y, swoich kompetencji, tak?
I to, no, no ale dobrze, ale powiedzmy sobie wprost, to, że na przykład nie został opublikowany wyrok Trybunału Konstytucyjnego, co zrobiła pani Kempa razem z, razem z panią premier Szydło, no to nie dlatego, że po prostu pewnie nie chciały, bo nie chciały, dlatego, że Jarosław Kaczyński taką podjął decyzję polityczną.
No, ale jeżeli pani Kempa...
Jeżeli ktoś ma za to odpowiadać karnie, jak pan, jak pan mówi, no to pewnie będzie w przyszłości mogła za to odpowiedzieć pani premier albo szefowa kancelarii pani premier. Po to została
Ale to, panie pośle, tak naprawdę możecie tylko zazdrościć tak oddanych polityków Jarosławowi Kaczyńskiemu. No taki jest z tego wniosek. Jeżeli pani Kempa złamała prawo, jest gotowa ponieść odpowiedzialność, albo tak jak Mariusz Kamiński poprzednio, gdy PiS rządził, nadużył swoje kompetencje jako szef służby specjalnej i był gotów odpowiadać za to przed sądem, no to po, pogratulować po prostu tym politykom pewnej determinacji.
i został ułaskawiony. I został ułaskawiony przez prezydenta i został ułaskawiony zaraz przez prezydenta. No to jasno pokazuje, gdzie są decyzje.
Ja myślę, że wy możecie zazdrościć takich polityków.
Dlatego właśnie, czy
Ja
Tak z, tak z...
to oddanie powinno jak gdyby przybierać aż takie barwy, w której oddany prezydent Duda, były polityk Prawa i Sprawiedliwości,
w żadnym wypadku. W żadnym wypadku.
<clears throat>
ułaskawia jak gdyby swojego byłego kolegę.
Nie, tak.
To, to, to budziło ogromne wątpliwości.
No znów, znów zajrzyjmy do konstytucji. Prezydent ma takie kompetencje. Oczywiście możemy się spierać i prawnicy się spierać będą bez końca. Czy on użył ich do końca prawidłowo. Natomiast prezydent ma w konstytucji takie kompetencje. My w Polsce za dużo sensacji robimy wokół wątpliwości, które nie mają podstaw konstytucyjnych.
Okej, tylko że został ułaskawiony minister Kamiński jeszcze przed wyrokiem, prawda?
Ja wiem, ale czy konstytucja to wyklucza?
I to było niezgodnie. No, ale wie pan, to jeżeli...
Nie.
Okej, tylko że proszę zwrócić uwagę, tak samo po to premier Szydło ma kancelarię prezesa Rady Ministrów, po to się spotyka rząd w miejscu, w którym urzęduje na co dzień pani premier, a nie po to, żeby na Nowogrodzkiej zapadały kluczowe decyzje.
Ale pan pamięta na przykład, kiedy pana partia rządziła?
To jest, to jest, to, to jest, to jest powtórka tego, to jest powtórka tej, tego, co było szesnastego grudnia, kiedy przeniesiono Sejm do sali kolumnowej, niezgodnie z regulaminem Sejmu, łamiąc go.
Pan pamięta jak... Mhm.
I mówiliśmy, niedługo może dojdzie do sytuacji, że Sejm będzie na Nowogrodzkiem.
To nie było sprzeczne z regulaminem, bo marszałek Sejmu ma takie kompetencje.
Zostanie, zostanie...
Natomiast jedną rzecz, jeżeli pan w ten sposób prowadzi dyskusję, ja nie lubię osobiście takiego przerzucania się argumentami, ale proszę popatrzeć, czy nie lepiej, że decyzje zapadają w tej chwili w siedzibie partii rządzącej na Nowogrodzkiej, którą demokratycznie Polacy wybrali, niż na przykład tak jak w sprawie niektórych mediów, kiedy pana partia rządziła na cmentarzu czy pod śmietnikiem.
Nie, wie pan, to, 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 to jest właśnie, to, to, nie, to, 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 to jest wielki populizm.
No to było bardzo złe, prawda? Lepiej w partii, to jest demokratyczne w tej chwili.
To jest wielki, to jest wielki populizm. Dlatego, to jest, to, nie, to jest, nie, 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 to, nie, to, to, to jest populistyczne hasło, które jest rodem z, wyciągnięte z ust polityków Prawa i Sprawiedliwości.
No to nie jest populizm, to jest przypomnienie, jakie były standardy, kiedy pana partia rządziła. No nie zaprzeczy pan, że tak było, no.
I, za, i powiem tak, jestem przekonany, że kluczowe decyzje dotyczące funkcjonowania państwa, najważniejszych organów państwowych i tego, gdzie się spotykają ministrowie i gdzie te decyzje podejmują, kluczowe dla Polaków, dla milionów
Zmieńmy temat.
Zapadały w restauracji Sowa i Przyjaciele.
Polaków, powinny... No nie, niech pan sobie nie żartuje.
No przecież mamy to ponagrywane, no.
No niech pan nie żartuje. Jakie decyzje?
No na przykład, na przykład...
Przecież doskonale pan wie, że te osoby, które zostały nagrane, to zostały e, w procesie były później rozpatrywane jako osoby poszkodowane. No co pan opowiada? Jakie decyzje?
Zmieńmy temat, bo panowie nawiązują do nagrań, więc i do Donalda Tuska w jakiś sposób i do jego rządów, a ważny temat to jest także to, że Donald Tusk może pojawić się w prokuraturze, ale tym razem już jako podejrzany. I posłuchajmy, co na ten temat mówił dzisiaj Rafał Bochenek, czyli rzecznik rządu.
Jest to zarzut, który tutaj formułujemy, o działanie na szkodę Rzeczypospolitej Polskiej w związku z pominięciem porozumienia, jakie zostało zawarte w dziewięćdziesiątym trzecim roku pomiędzy Polską a Rosją, porozumienia, na podstawie którego można było wyjaśnić wszelkie okoliczności katastrofy smoleńskiej. Naszym zdaniem błędnym było to, aby przyjąć do rozwiązania tej sprawy załącznik konwencji chicagowskiej. Takie decyzje, taka decyzja pana premiera Donalda Tuska doprowadziła do tego, że nie można było w pełni przeprowadzić postępowania wyjaśniającego wszelkie okoliczności sprawy katastrofy smoleńskiej. Nie było dostępu do dowodów, do wraku. Nie można było się również, szanowni państwo, odwołać od raportu Anodiny, który de facto jest jedynym prawnie wiążącym raportem, a raport polski de facto jest raportem bez znaczenia.
Trzeba powiedzieć jasno, że to jest rozliczanie Smoleńska i rozpoczyna się właściwie ten proces ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Po kogo stronie jest moralna racja w tej sprawie? Czy Donald Tusk powinien wyjaśnić wszelkie wątpliwości?
Ja bym chciał na to spojrzeć z perspektywy faktów, które są oczywiste, które zostały zaprezentowane po tym, kiedy tę sprawę zbadała komisja Millera, później doktora Laska. Tam jasno wskazano, że błędy zostały popełnione przez pilotów, przez kontrolerów lotu w Smoleńsku i nikt temu dzisiaj nie zaprzecza. Prawo i Sprawiedliwość próbuje cały czas grać na nucie smoleńskiej po to, aby wzbudzać dalej, wywoływać niezdrowe emocje w społeczeństwie, po to, aby chyba mścić się, bo nie może sobie raczej poradzić z tym, że dwa tygodnie temu Donald Tusk został po raz kolejny przewodniczącym Rady Europejskiej, odniósł spektakularne zwycięstwo.
Ale tutaj problemów...
To jest po prostu moim zdaniem no tylko i wyłącznie taki, taka cecha rozpaczy, bo PiS nie wie, co robić.
Ale tutaj problemu się szuka nie w samej katastrofie smoleńskiej, tylko bardziej we współpracy z rosyjskim wywiadem, czyli z wyjaśnianiem katastrofy smoleńskiej, no i z nieprawidłowościami, które tam mogły się pojawić.
Ja tylko chciałem dodać, przepraszam krótko, że nieprawdą jest to, co powiedział pan rzecznik, że nie było dostępu do żadnych dowodów, bo polskie służby też i na miejscu w Smoleńsku, i na miejscu katastrofy prowadziły swoje badania i doskonale wiemy, że takie wyniki tych badań są i były przedstawione też podczas tych prac komisji, więc to nie jest na pewno prawda.
Mhm. Krzysztof Bosak.
Mamy do czynienia w zasadzie z trzema tematami. Nieprawidłowości z okresu przed katastrofą smoleńską i rzeczy budzące najwyższe zdumienie. Na przykład to, że, rosyjs- że rosyjska firma przedsiębiorcy zaprzyjaźnionego z Putinem serwisowała samolot prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Czy to wpłynęło na katastrofę?
<laughs> Chciałbym wierzyć, że nie, ale dostępu do samolotu nie mieliśmy, przypomnę, po, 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 po katastrofie.
Dlatego, dlatego ważne są dowody, jak się formułuje tezy.
Więc druga sprawa, jak doszło do samej katastrofy. Prawdą jest, że były w specpułku różne nieprawidłowości, ale co bezpośrednio spowodowało, że samolot wylądował na ziemi w stu tysiącach kawałków, a nie w jednym, wciąż, te, wciąż tego nie wiemy.
Ale faktem jest, że procedury zostały złamane.
Wciąż tego nie wiemy. I trzecią sprawą, jeszcze znów odrębną, jest sam sposób wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej, co nastąpiło po niej, gdzie w najlepszym razie mieliśmy do czynienia z totalną niekompetencją urzędników, którzy za to odpowiadali, a w przypadku bardziej pesymistycznym mieliśmy po prostu do czynienia z intencjonalnym oddaniem śledztwa Rosjanom po to, żeby pozbyć się pewnego gorącego kartofla, między innymi e, obowiązku wyjaśnienia wszystkich wcześniejszych nieprawidłowości, do których dochodziło w polskim wojsku i w polskiej administracji.
No to są pytania, które sobie zadajemy. To jeszcze krótkie pytanie na koniec do panów o ministra Macierewicza i spotkanie prezydenta z ministrem Macierewiczem.
Znaczy...
Tam były wątpliwości dotyczące obsady zagranicznych stanowisk wojskowych i prezydent nie jest usatysfakcjonowany odpowiedzią Antoniego Macierewicza na jego wątpliwości. Chce się spotkać z szefem M O N. To też pokazuje jakiś rodzaj rozdźwięku dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj między prezydentem a szefem ministra obro- ministrem Obrony Narodowej?
Ja myślę, że prezydent zdecydował się wreszcie pokazać odrobinę asertywności w relacjach z szefem M O N-u i to bardzo dobrze, dlatego że mm, wydaje się, że taki właśnie mm, co całkowite oddanie M O N-u wyłącznie Antoniemu Macierewiczowi przy jego specyficznym stylu działania niekoniecznie musi wpływać wyłącznie dobrze na wojsko. Antoni Macierewicz ma pewne y, zalety, tak jak bezkompromisowość, y, taki silny antykomunizm, ale ma też pewne wady charakteru i dobrze, że prezydent wreszcie zainterweniował.
Arkadiusz. Króciutko Arkadiusz Marchewka, dziesięć sekund.
Znaczy dobrze, że po powrocie z wypoczynku z nart w końcu z, no, po, po co po raz, po raz, po raz, po raz pierwszy praktycznie pokazał, że jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, go te sprawy interesują.
Po co ta kpina? Pan pewnie też jeździ na nartach.
To bardzo dobrze i mam nadzieję, że z taką asertywnością prezydent będzie się coraz częściej wykazywał wobec Antoniego Macierewicza.
Stawiamy kropkę tutaj. Arkadiusz Marchewka, poseł P O i Krzysztof Bosak, Ruch Narodowy. Dziękuję bardzo panom.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
A na koniec rozwiązanie naszej sondy es em esowej. Ekspresowo przechodzimy do pytania, czy Jarosław Kaczyński ośmiesza Beatę Szydło na stanowisku premiera? Aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych widzów uważa, że Jarosław Kaczyński ośmiesza panią premier. jeden procent naszych widzów uważa, że nie ma w tym nic złego i żadnego ośmieszenia tutaj też nie ma. Dziękuję państwu za głosy w sondzie es em esowej. Kolejny raport już jutro. Do zobaczenia.